Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj plan jest taki, żeby otworzyć najlepsze paczki, jakie E A da do sklepu, ale nie wiem, jakie da. Dowiemy się w trakcie trwania odcinka. No i chciałbym też zrobić jakieś zmiany w składzie, ale to, czy je zrobimy, zależy od tego, co trafimy. Więc podsumowując to, wiem, że nic nie wiem i po prostu postaram się zrobić dzisiaj jak najlepszy content. A mam nadzieję, że wy postaracie się zmienić tą statystykę, która mówi mi, że aż siedemdziesiąt procent osób oglądających moje filmy nie subskrybuje kanału. To dużo, więc zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z E A F C dwadzieścia pięć. Szukasz najlepszej strony do zakupu lub sprzedaży coinsów do E A F C dwadzieścia pięć? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Monety są już dostępne na wszystkich platformach, a dostarczane są za pomocą unikalnej, niewykrywalnej metody transferu coinsów. Link w opisie. Polecam. No to przyszła pora na pierwsze paczki z E A F C Pointsy dziś. pięć paczek za sześćset pointsów na rozgrzewkę. Lecimy z pierwszą i poproszę wymienne walkouty, tak? Tak po prostu, taki jest cel tutaj. W pierwszej paczce niestety tych walkoutów nie ma. Będzie jakiś Niemiec z Bundesligi. Nie wiem, kto tutaj się może pojawić. Eee, Freiburg. Kto to jest? A, Ginter, okej. Druga paczka za sześćset FIFA pointsów, widzowie. Bawimy się. I jest walkout. Kobiety, co prawda, ale to może być coś ciekawy. Chociaż to chyba będzie ta Lavelle, czy jakoś tak? Oj, tyle razy ją trafiałem w E A F C dwadzieścia cztery, że już się niestety nauczyłem. No właśnie, no właśnie. Dyszkę, dyszkę kosztujesz. Tanizna tak zwana. Kurde, tak patrzę na to i nie wiem, mam takie złe przeczucia co do tych paczek dzisiaj. Dobra, do trzech razy sztuka, jak to mówią. Teraz potężny traf, bez walkoutu, ale jakiś duży gość idzie. P O, Hiszpania. Premier League? Jakiś Pedro Porro mi tylko do głowy przychodzi, no i to jest Pedro Porro. On jest taki wysoki? Przynajmniej w tym tunelu takiego potężnego wyglądał, nie? Dobra, sześćset pointsów po raz czwarty. Nie dał walkoutu, ale może ktoś bez walkoutu, drogi. Nie no, S P Chorwacja, Premier League, Kovacic to będzie, który niestety nie potrafi biegać w tej grze, więc jest bezużyteczny przez to. Ostatnia paka za sześćset F P póki co, bo więcej ich nie ma. Zakończmy walkoutem może. Nie no, oczywiście, że nie. Po co to komu w ogóle jakieś walkouty? S P D, Argentyna. West Hamu ktoś? To teraz mnie... Aha, Rodriguez, okej. No moi drodzy, pora na totalne szaleństwo, czyli na paczki o wartości stu pięćdziesięciu tysięcy monet. Mamy tutaj dwadzieścia pięć rzadkich kart piłkarskich z oceną osiemdziesiąt plus. Chciałem sobie procentowe szanse na karty zobaczyć, a oni tutaj mają jakiś problem graficzny i się nie da. Oj, dobra, nie, nie, bez komentarza to zostawiam i tą paczkę otwieram. dwa tysiące pońców, jedziemy. Jest walkout? Nie ma walkoutu. Nie no, super, su-, super wydane dwa tysiące FIFA pointsów, no to miało naprawdę, naprawdę bardzo duży sens. Ale jest na przykład Nuno Mendes, który normalnie na rynku kosztuje dziesięć tysięcy, patrz, a ja go tutaj trafiłem i teraz nie muszę go kupować. Choć i tak bym go nie kupił. Okej, no to druga paczka, no, no tutaj nie może być gorzej, po prostu nie może być gorzej. Tym razem już musi być walkout, prawda? Jest, jest walkout, dobra, dzieje się, napastnik, Francja.
Benzema Inform! Benzema Inform! Nie ma innej możliwości, dokładnie tak, to jest Karim Benzema w informie, moi drodzy, osiemdziesiąt siedem overall. Czemu ja myślałem, że więcej będzie? No dobra, no siedemdziesiąt dziewięć tempa Karim, niestety chyba przez to nie jesteś zbyt grywalny. No oprócz tego jest Schlotterbeck warty dziesięć tysięcy, ale poza tym paczka po raz kolejny bez historii, no. Po nieudanym openingu postanowiłem zainteresować się ewolucją od szesnastki do szesnastki i stwierdziłem, że jako sympatyk Milanu wrzucę sobie w nią Loftusa Cheeka, który idealnie by tam pasował. Był jednak jeden problem. Anglika nie było na rynku i musiałem snajpić go przez kilkanaście minut. Jest! Udało się! Mamy Loftusa Cheeka! Idziemy robić ewolucję. Jednak jeszcze zanim rzuciłem piłkarza Milanu do docelowej ewolucji od szesnastki do szesnastki, to dodatkowo zboostowałem go sobie w ewolucji wprowadzenie do limitu statystyk. Ale podczas robienia jej w Division Rivals pojawił się pewien problem, a mianowicie odrobinę zaczął denerwować mnie Erling HAALAND. No i HAALAND, czemu HAALAND jest w polu karnym? Patrz, gdzie jest HAALAND, jest k***a na dwudziestym piątym metrze od bramki rywala. No przecież ty po to jesteś, dzbanie pierdolony, żeby stać w tym polu karnym i strzelać z głowy. HAALAND jest lisem pola karnego, tak ma ustalone w taktyce. Ma metr dziewięćdziesiąt sześć wzrostu, jest zajebisty w powietrzu, ale on stoi na dwudziestym piątym metrze i tak jest nieraz, ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co się stało, ale Norweg przestał strzelać gola za golem, zrobił się strasznie drewniany, no ogólnie powiedziałbym, że po prostu przeszkadzał mi w grze. Więc stwierdziłem, że pora się rozstać i sprzedałem HAALANDA, dzięki czemu mam teraz prawie osiemset tysięcy monet na koncie. A to oznacza tylko jedno. Budowanie nowego składu. Jak widzicie, z naszej starej jedenastki pozostały tak naprawdę tylko cztery karty, a mianowicie Marc-André Ter Stegen na bramce, Diogo Dalot po ewolucji na prawej obronie, Udogie na obronie lewej oraz Doku na lewym skrzydle. Do tych panów dołączył oczywiście Loftus-Cheek po ewolucji, o którym już wcześniej sobie rozmawialiśmy. No a teraz zaczynamy już uzupełnianie pustych miejsc w tym składzie i zaczynamy od środka obrony, gdzie znajduje się Fikayo Tomori, trafiony przeze mnie w paczce na ostatnim odcinku, pasuje tutaj idealnie, bo jest po pierwsze dobrym zawodnikiem, a po drugie daje zgranie Loftusowi Cheekowi. Drugim stoperem jest przepotężny, przeogromny i bardzo przeze mnie lubiany Antonio Rüdiger, za którego zapłaciłem aż sto dziewięćdziesiąt tysięcy monet, no ale nie dziwię się tej cenie, ponieważ myślę, że jest to jeden z trzech najlepszych złotych stoperów w grze. Obok Van Dijk'a i Saliby jak coś. Przychodzi pora, by uzupełnić środek pomocy i idealnie zrobi to Frenkie de Jong, którego mam wrażenie co roku mam w swoim pierwszym poważnym składzie już od kilku sezonów. No ale w sumie się nie dziwię, bo zazwyczaj Holender na tym etapie gry jest jednym z najlepszych pomocników, jeżeli nie najlepszym w swojej cenie. To jest po prostu bardzo dobry box to box, który piłkę wam odbierze, który piłkę wam rozegra. No po prostu myślę, że po zagraniu kilku spotkań Holendrem będę wam mógł go szczerze polecić. I teraz przenosimy się już do ofensywy. Zaczynamy sobie od prawego skrzydełka, gdzie znajduje się Rodrygo, który w tym roku po raz pierwszy ma walkout osiemdziesiąt sześć overalla otrzymał Brazylijczyk, gwiazdki cztery na cztery, No ogólnie te statystyki na karcie Brazylijczyka się zgadzają, no i jak tak na niego patrzę, no to wygląda on po prostu na idealnego skrzydłowego. No a cena za niego nie jest mała, bo jest to aż prawie sto pięćdziesiąt tysięcy końców. Pierwszym z dwójki napastników w tym składzie będzie Antoine Griezmann, no i Francuz jest kolejną kartą wartą ponad sto tysięcy końców. Wydaje mi się, że bardzo polubię się z Francuzem, ponieważ ma on fantastyczne statystyki, powinien być zwinną kartą, ma dobry dribbling, potrafi uderzyć, a co dla mnie najważniejsze, posiada on złoty playstyle do strzałów finezyjnych. No ostatnią i zarazem też najdroższą kartą w tej jedenastce będzie Heung Min Son. Koreańczyka notorycznie od kilku lat kupuje sobie do swoich składów na początku gry. Podobnie jak Antoine Griezmann ma on złoty playstyle do finezek, także chyba wiecie, czego będę chciał dużo używać w tej jedenastce. No i Sona wyróżnia również fakt, że ma on pięć gwiazdek słabszej nogi, dzięki czemu rywal tak naprawdę nigdy nie wie, z której nogi będziemy chcieli uderzać. No i ostatecznie tak przedstawia się mój skład za prawie milion monet. No i skoro jedenastkę sobie już zbudowaliśmy, no to wrzućmy sobie Rubena Loftusa-Cheeka w tą docelową ewolucję od szesnastki do szesnastki i przetestujmy naszą nową jedenastkę. A propos składów, to widzę, że rywal ma całkiem niezłych zawodników w nim. Tam był Bellingham, tam był Van Dijk, tam był HAALAND Potm. Doku. Do Griezmanna to jest dobre miejsce, żeby spróbować fineski. Griezmann broni Courtois. Son, świetny przechwyt. Nie ma faulu. Wylało się na naszą korzyść i Griezmann nie strzela tego. Kurde, no ja też to mogłem jakoś inaczej rozwiązać. No podpaliłem się i już nacisnąłem ten strzał od razu. To jest koniec pierwszej połowy. Kurde, no nudne te pierwsze czterdzieści pięć minut. Gdyby nie moje dwie sytuacje, to <laughs> nic by się tu nie działo. Rodrigo, nice pass. Griezmann, to jest dobre miejsce, żeby uderzyć. Griezmann, Courtois na posterunku, no. Loftus-Cheek. Ruben Loftus-Cheek, przedarł się Loftus-Cheek i broni Courtois. Jeszcze poprawka, no nic z tego nie ma. Muszę popracować nad skutecznością. Nie, proszę nie. Proszę nie, to jest pierwsza sytuacja rywala i to będzie od razu gol. Słupek nas ratuje, jejku, dziękuję. Son, błagam, Son. Darwin Núñez, podaj, strzel! I Antoine Griezmann w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, no nareszcie. Strzelamy tego zasłużonego gola, no bo rywal nie istniał w tym spotkaniu. Nie, no co to jest za przebitka, co to jest za wylew? Nie denerwujcie mnie. Wybij to. Wybij to, no klikam wybicie, Rüdiger, halo! Koniec. Koniec. Wygrywamy ten mecz i to jest najważniejsze, ale ile nerwów mnie to kosztowało, to to jest przesada. Patrzcie na statystyki tego spotkania. Ja mam cztery przecinek jeden oczekiwanych bramek. Powinienem strzelić cztery gole, a strzeliłem jednego. Dobra, ale już o tym nie gadajmy. Ważne jest to, że mamy kolejne zwycięstwo, które nieco przybliża nas do awansu do trzeciej dywizji. Mam nadzieję, że w tym drugim meczu rywal będzie miał troszeczkę normalniejszy skład niż ten poprzedni. No i tak, tutaj już takich fajerwerków nie ma, no ale też na przykład zwykły HAALAND. Za łatwo, za łatwo, za łatwo mu dałem dojść do sytuacji, ale to, że Rafinha to strzelił z prawej nogi, to też mnie trochę dziwi. Doku, dawaj. Nice pass, w tempo, do Sona. Heung-min Son, lewa noga! I to nie jest bramka, kurde, no pięć słabszej, halo. Griezmann, Son, będzie dobra okazja, Heung-min Son, po krótkim uderzmy i to jest gol jeden jeden. Fajnie, że się udało przed przerwą wyrównać.
O, błąd rywala, błąd rywala ogromny, ale co robi Rodrygo? Co to był za strzał fatalny? No i to jest koniec pierwszej połowy. Kurczę, no tak nieźle mi się gra w tym meczu, ale no na pewno rywal jest cięższy niż w poprzednim. Oj, HAALAND. Nie, no nie. Kurde, co to? No, ja nawet nie jestem w stanie tego skontrolować, nie? Takiego czegoś. Griezmann. Rodrygo fajnie się pokazał. To jest dobry pas, to jest strzał w bramkarza. No nie. O, błąd przeciwnika. Rodrygo. Rodrygo sam i jest dwa dwa. Takie coś trzeba wykorzystywać po prostu, bo to są prezenty. O nie, o nie, o nie. I trzy do dwóch. No na, nacieszyłem się tym remisem. Naprawdę musiałem od razu mu oddać gola. Rodrygo. Nice pass do Griezmanna. Antoine Griezmann. A dawaj z lewej nogi stąd. O to właśnie chodzi. Dlatego właśnie kupiłem tego gościa. No pięknie Antoine. Antoine Griezmann. Griezmann. Rodrygo. Rodrygo, świetne wejście w pole karne. Rodrygo, słupek. No nie. Rodrygo. Do Griezmanna mamy jeszcze szansę. Antoine Griezmann, Antoine Griezmann i to jest koniec, bo wyszliśmy za linię końcową. No miałem piłkę meczową na prawej nodze Rodrygo, ale niestety skończyło się uderzeniem w słupek i takim sposobem remisujemy to spotkanie. I popatrzmy na skład naszego trzeciego rywala na dziś. No wygląda on, chciałem powiedzieć normalnie, ale potem zobaczyłem Bellinghama, no i stwierdzam, że jednak wygląda ciekawiej przez to. Rodrygo, Rodrygo, dawaj strzał, no nie, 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 za wcześnie, mogłem jeszcze podbiec. Może teraz Rodrygo z fałsza, broni Sanchez. Loftus-Cheek, wrzutka, Tomori, dziwny był to strzał, jakby tyłem głowy, ale ok. Co ja robię, co ja robię, czemu ja się tak bawię w takim miejscu, no tracę bramkę, ale na własne życzenie. Doku, Doku! Czemu ja nie strzelam po długim? Wow, co jest? Co jest, Ter Stegen? Czemu ty grasz w siatkówkę? Ja nie mogę, nie, ta gra nie przestaje zadziwiać. Oj kurde, no i chyba G G. Szkoda, szkoda, na własne życzenie ten mecz przegrałem. No tak naprawdę ja tutaj podałem tlen przeciwnikowi i dałem mu bramkę jeden zero, no a teraz dwa zero, no i kurde, będzie porażka, szkoda. Ja tego nie zakończę porażką, moi drodzy, muszę zagrać jeszcze jeden mecz, no i widzę, że taką największą gwiazdą w składzie rywala jest chyba Rodrygo, Doku, Griezmann. Dobre miejsce do strzału! No i to jest właśnie cały on. I czy to będzie Rage Quit? Jedna fineska naprawdę załatwi sprawę w tym meczu? Tak jest! No okej, a więc zawdzięczamy Antoine'owi Griezmannowi w stu procentach to zwycięstwo. No rywal nie wytrzymał piękna tej bramki po prostu. No i myślę, że mogę powiedzieć, że nasz nowy skład zdał ten test pozytywnie, ponieważ na cztery spotkania wygrałem dwa, raz zremisowałem, raz przegrałem. No ogólnie nie jest źle. A zaraz może być jeszcze lepiej, bo idziemy otwierać kolejne paczki za F C Points. Ale nic niesamowitego do sklepu nie dali, ja liczyłem, że może znowu wrzucą tutaj jakieś paczki za sto pięćdziesiąt tysięcy monet. No ale otwórzmy chociaż pięć paczek o wartości czterdziestu pięciu tysięcy monet. Musimy zadowolić się tym.
Lecą pierwsze pointsy i na dzień dobry walkoutu nie będzie, ale będzie jakiś pomocnik z Argentyny, z Bundesligi. Wydaje mi się, że to powinien być Palacios z Bayeru Leverkusen. No i tak też się dzieje, niestety jego karta jakiegoś niesamowitego wrażenia nie robi. W ogóle nie robi wrażenia w sumie. Dobra, no jeszcze cztery szanse na coś dobrego. Ja mimo wszystko czuję, że gdzieś tutaj się będzie krył jakiś fajny zawodnik. No może jeszcze nie teraz. Tutaj na razie jest defensywny pomocnik z Bundesligi, no i tym razem Borussia Dortmund. Wydaje mi się, że to może być Emre Can i dokładnie tak się dzieje. No jego karta wygląda nawet grywalnie. Może do trzech razy sztuka. Może teraz się uda dostać walkout jakiś, no również niestety nie. Mamy napastnika z Ukrainy, Serie A, czyli to będzie Dowbyk. No to jeszcze dwie paczki, powątpiewam, że coś tutaj trafimy jednak, jakoś tak ten pozytywny entuzjazm ze mnie opadł, no ale tutaj będzie Rafael Varane. No i gdyby to była któraś z poprzednich FIFA, no to teraz bym się bardzo, bardzo cieszył, bo jak wiemy, Francuz zazwyczaj miał naprawdę dobre i drogie karty, no ale w tym roku już no wygląda jak wygląda. No i tak zwany laścik, jeżeli chodzi o paczki za pointsy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Płacimy sześćset pointsów i brak walkoutu po raz piąty. Ała, to zabolało troszeczkę, bo to będzie tylko chyba nędznie wyglądający i nic nie kosztujący Jadon Sancho. Dziś to na tyle. W komentarzu dajcie znać, jaki jest do tej pory wasz najlepszy traf E A F C dwadzieścia pięć. Trzymajcie się, cześć!